Kochasz mnie jeszcze?
Ej, synek, no co się z tobą dzieje? Dlaczego nie odbierasz, no? Martwimy się z mamą. Weź się odezwij. <laughs> Obiecuję, że nie będę truł. Ja, ja chcę tylko wiedzieć, że jesteś bezpieczny.
Muszę, wiesz? Dla nas muszę. Dla ciebie.
Ma do mnie słabość.
Każdemu by w głowie zawróciła.
To ty też udawaj, że ją lubisz i jej wierzysz. Niech myśli, że wygrywa. Zobaczysz, co będzie dalej.
Ty ją dalej kochasz.
Ty, a nie chcesz poboksować?
Całe życie pracowałem, żeby jej dać to, na co zasługuje.
Każdy sezon ma swój finał, prawda?
Dziękuję. Zasłużyłam na to.
Ze mną nie wygrasz.
To zobaczymy. Nienawidzę cię. Nienawidzę cię.